Witam wszystkich serdecznie w podsumowaniu władców z naszej kampanii rodem Wassa w Crusader Kings 3. Tak więc przyjrzyjmy się, kim to graliśmy na przeciągu tych kilkuset dobrych lat kampanii. Tak więc pierwszym władcą i praktycznie założycielem naszego rodu jest, żebym tu dobrze przeczytał, Omanhene Kwandoch. Coś mi się zdaje, że to Omanhene znaczy król przywódca, bo tutaj się ono powtarza. Więc rządził on 64 lata, dokonał dużo, bo praktycznie z maleńkiego władcy plemiennego stał się królem Królestwa Akanu. Rządził 32 lata z tych swoich 64 lat życia. Toczył liczne, liczne wojny, 11 ofensywnych, 3 defensywne. Był cierpliwy, szczodry i opanowany. W miarę dobry myśliciel, mądry mąż i zielarz, czyli generalnie skupiał się na wiedzy. Następcą był najprawdopodobniej jego syn, tak mi się wydaje, tak jest, to jest syn poprzedniego władcy, Omanhene Brempong. Żył lat 61, no niestety nie było mu dane długo rządzić, bo zaledwie 15 lat. Również jak jego ojciec zmarł ze starości, czyli w miarę spokojną śmiercią, prowadził mniej zdecydowanie wojen, bo 7 ofensywnych i jedną defensywną. Był towarzyski, pożądliwy i arogancki. Był dobrym negocjatorem, Augustem, czyli wzbudzał szacunek. Chodził na pielgrzymki i był również dyplomatą. Również rządził tak naprawdę tylko królestwem Akanu, no ale państwo rozwijało się. Później mamy tak, jego syna Omanhene Kirle I. Temu, co się stało? Zmarł na raka w wieku 67 lat, z czego 28 lat był królem. Całkiem niezły wynik. Opanowany, taki ułożony, sprawiedliwy i towarzyski. Dobre cechy. Doskonały, czy może nie, bardzo dobry twórca jakichś tutaj spisków. Co tu jest? Stuttering. Zakładam, że jakoś tak seplejący, coś takiego. No to jest dosyć, to psuje w dyplomacji, ale o dziwo Pomaga w kontaktach z innymi tak samo mówiącymi. Był mistrzem miecza, dość dobry w spiskach. W sumie to wynika też z tego, no ale w spiskach się wyjątkowo rozwinął. Dobry w organizowaniu przyjęć, no miał raka, stał się eunuchem i tutaj był ranny, ale to było spowodowane dosyć niebezpieczną i nagłą kuracją, którą zastosował jeden z naszych lekarzy, no i skończyło się jak skończyło. Po prostu nie wyszedł z tego cało. Co do wojen, 8 ofensywnych, 4 defensywne. No, trochę powalczył. Jego następcą był Omanhene Kirie II, który również nie cieszył się zbyt długim żywotem. I też nie wiem, na co zmarł. Jakieś choróbsko, ale nie jestem w stanie powiedzieć, co jest to Sizure. No nic. Co by tutaj powiedzieć? A, no budził strach w przeciwieństwie do swoich poprzedników. Ten budził przerażenie wśród swoich poddanych, pewno przez to opętanie. Również był wojowniczy. Z tych 52 lat, kiedy rządził, 26 lat, czyli kiedy żył, 26 lat był królem i stoczył 12 wojen ofensywnych, 5 defensywnych. Był ambitny, zmienny i okrutny. Sadystyczny, no to w sumie to samo. Również był takim no, dosyć przeciętnym myślicielem, pielgrzymem. Był opętany przez jakieś duchy, co wpłynęło pozytywnie na jego opinię, jeśli chodzi o religię. Był teologiem oraz również lubił organizować imprezy. Po nim rządził znów jego syn, który no nie miał szczęścia, żył zaledwie 36 lat i zginął podczas oblężenia jakiegoś miasta. To ciekawe, czyli najprawdopodobniej no, został zaatakowany i zginął w walce. Ten miał już zdecydowanie, też nie, już widzę, że wcześniej, no już trochę tych tytułów królewskich miał, co tutaj jak najbardziej na plus. W ciągu tych 13 lat prowadził zaledwie dwie wojny ofensywne i 6 defensywnych, czyli generalnie musiał się sporo bronić. Był obżartuchem, był szczodry i szczery. Do szara eminencja, czyli naprawdę doskonały, jeśli chodzi o dyplomację, również opętany, pielgrzym i melancholik, co no nie wpłynęło za dobrze najprawdopodobniej na jego stan zdrowia. I być może to jest jeden z powodów, dla których zmarł właśnie. No i po nim rządził jego chyba brat. A zobaczmy, bo Jego ojcem był drugi, jego ojcem, tak jest, czyli po nim rządy przejął jego brat, no, który zdecydowanie tutaj rządził dużo, dużo dłużej, bo aż 46 lat, żył lat 81. I tutaj widzę, że to jest pierwszy cesarz, ponieważ nie jest już Omenhene, tylko Akanhene, czyli to zakładam jest tytuł cesarski. Akanhene Akwasi. Podczas swoich rządów toczył dużo, bo 25 wojen, z tego 14 ofensywnych i 12 defensywnych. Zmarł z powodu pijaństwa w wieku 81 lat. Był sprawiedliwy, opanowany, ułożony, zadowolony z siebie, dość dobry intelektualista, łupieżca, posiadał brata bliźniaka, no był niestety pijakiem, co skróciło jego żywot. Był też pielgrzymem. Jednak tutaj też doskonale wykształcony, ponieważ scholar, czyli taki uczony mędrzec, nazwijmy to, jednocześnie był też teologiem oraz znał się na wiedzy medycznej i potrafił ją wykorzystać, żeby dbać o siebie. Był początkującym myśliwym, atletą, uwielbiał i doskonale organizował przyjęcia. Stał się reformatorem naszej religii i najprawdopodobniej również uświęcił jakby krew naszego rodu, związał ją z wiarą, ponieważ i był też zielarzem, co jeszcze bardziej wpływało na jego zdrowie. Ponieważ do tej pory mieliśmy niereformowaną religię i on był tym, który ją zreformował. Od tego czasu no, mogliśmy już iść w kierunku feudalizmu. Więc myślę, że jeden z wybitniejszych władców, no widać to, jak długo żył, jak długo rządził. Następnie mamy Akanheme Agiemang I. No, również nie było mu dane za długo żyć, bo 51 lat. Jednak 24 lata na tronie, nie ma się czego wstydzić. Dość wojowniczy, 12 wojen ofensywnych, 4 defensywne. Nie jest źle, bym powiedział. I co tu o nim jeszcze mamy? Był współczujący, odważny i chciwy. Był również homoseksualistą. Znał się na dyplomacji, był melancholikiem, co widzę się pojawiało co jakiś czas w naszym rodzie. Posiadał też konsekrowaną krew, bywał na pielgrzymkach, był patriarchą, czyli przyczynił się do dbania o własny ród. Początkującym łowcą i no, przyzwoitym, jeśli chodzi o Organizowanie imprez, czyli okej, no i dalej już jest chyba wszyscy będą tutaj z naszej nowej religii. Po nim mamy Akanheme Kwaku, 79 lat, 63 lata na tronie, czyli przejął władzę praktycznie jako dzieciak i był synem poprzedniego Akanheme, to ciekawe, czyli bardzo późnym synem, no a później rządził, rządził i rządził. No jednak stoczył 19 wojen, nie tak długo, dużo, 12 ofensywnych, 7 defensywnych. Był ambitny, tchórzliwy i towarzyski. Doskonały filozof, dobrze zbudowany, inteligentny, przyjemny dla oka. Posiadał konsekrowaną krew, był pielgrzymem, skolarem, czyli tym badaczem takim, nazwijmy to, nie wiem, mędrcem to może dużo powiedziane, ale kimś, kto zajmował się wiedzą. Zielarzem, miał problemy z nogą. Goat to jest, dobra, no, to jest, żebym nie przekręcił, co to jest. To jest chyba dna moczanowa, jak się nie mylę. Później był mordercą, czyli wydało się, że kogoś zabił. Również dbał o siebie, o swój stan zdrowia dzięki swojej wiedzy medycznej. No, pomagał sobie na stres, jakby opowiadając innym o swoich problemach. Lubił organizować imprezy, spisywał również swoje wspomnienia, był teologiem oraz parał się czarną magią. No taki dosyć ciekawa postać, bardzo wybitny, jeśli chodzi o naukę. Po nim mamy Akanheme Jojo. I to jest, jego ojcem był... Okej, Akanheme Kwaku, czyli to znów przejął syn po ojcu. I ten, okej, i zmarł na te problemy tutaj ze stopą. Jego syn, okej, czyli jestem prawie pewny, że to Sizure to znaczy, że jest związane coś z tym opętaniem. O, i tutaj widać, że ten zasłynął jako ojciec krwi, to znaczy, że posiadł naprawdę dobre cechy i od tego czasu nasz ród no już regularnie jakby no, wywodzili się z niego ludzie obdarzeni coraz lepszymi cechami. W ciągu 54 lat rządów stoczył 31 wojen, 17 ofensywnych, 14 defensywnych. Zmarł, podejrzewam, że coś spowodowanego tutaj właśnie tym opętaniem, czyli jakieś takie, nie wiem, coś z problemami psychicznymi zakładam. Był ambitny, pracowity i cierpliwy. Bardzo dobre połączenie cech.
Doskonały dyplomata, przystojny, geniusz, dobrze zbudowany. Posiadał oczywiście konsekrowaną krew, jak już mówiliśmy wcześniej, był opętany, był patriarchą, pielgrzymem, dyplomatą, również jak jego poprzednik lubił opowiadać o swoich problemach, żeby się ostresować. Lubił też palić haszysz, żeby się ostresować. Był Augustem, czyli no, budził szacunek wśród swoich poddanych. Atletycznie zbudowany, no i legendarny organizator przyjęć, które nie dość, że lubił, to go też odstresowywały. Później mamy Akanhemeberko. No niestety rządził zaledwie 42 lata. Również żył 42 lata, rządził lat 5, czyli praktycznie tyle co nic. Stoczył 5 wojen ofensywnych i 3 defensywne. Co spowodowało jego śmierć? Zmarł na jakąś plagę, to jest coś z zapaleniem płuc w tym stylu. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo i nie, to może być też coś z dżumą związanego. Tak, to chyba będzie jednak dżuma bardziej niż... Tak. No nic, ale to i tak no miał pecha, powiedzmy sobie szczerze. Był ambitny, był obżartuchem, był paranoiczny. Dotknięty przez Midasa, czyli doskonale znał się na pieniądzach. Co? A, był takim odważnie, niebezpiecznie, czyli nieostrożnie atakującym dowódcą, ale był też dobrym obrońcą. No, cierpiał na hemofilię, najprawdopodobniej jakieś problemy z dość bliskim pokrewieństwem w rodzinie. Był jednak herkulesowo silny, genialny i piękny. Miał problemy tutaj z chorobą weneryczną, posiadał konsekrowaną krew, był na pielgrzymkach, odstresowywał się jedząc jakieś wyszukane potrawy. Również lubił organizować przyjęcia, był początkującym mistrzem miecza. Jak jego dziadek cierpiał na problemy tutaj z nogą, które no, zakładam wynikały z nadmiernego obżarstwa, bo no, był obżartuchem, czyli pewno się zbyt dobrze nie odżywiał i był też dobrym administratorem, co pomagało mu w zarządzaniu państwem. No i oczywiście na koniec swojego żywota załapał tutaj tą brzydką choróbsko, którego powaliło. Po nim mamy Akenheme Anum. Tego pamiętam dobrze. To był władca, przy którym no, miałem wielkie nadzieje, bo był zdolny i młody, ale niestety w wieku 35 lat zmarł z powodu raka.
Rządził 14 lat. W tym czasie nie walczył za dużo, bo zaledwie jedna wojna ofensywna i dwie defensywne. Niemniej jednak budził przerażenie wśród swoich poddanych. Był pracowity, gniewny i ambitny. Znał się na pieniądzach, znał się na oblężeniach. Był piękny, inteligentny i herkulesowo silny. Posiadał konsekrowaną krew, był pielgrzymem, organizował przyjęcia i niestety chorował na raka. I podobnie jak jeden z jego wcześniejszych przodków, poddał się zabiegowi medycznemu, którym został wykastrowany i niestety wkrótce potem zmarł z odniesionych ran, czy nawet nie wiem, czy nazwać ranami. O, daleko żeśmy polecieli. No i tutaj powstały troszkę mały problem, ponieważ nie pozostawił po sobie jakiegoś bezpośredniego następcy. I tutaj władzę przejął pochodząc, bo to był jakby z bocznej linii ten jest. To jest, a nie jednak, poczekajcie. Tak, dobrze, mam rację. Pamiętam, jeszcze pamiętam. Tak jest, czyli Teo przejął władzę ktoś z bocznej linii naszego rodu. Również całkiem utalentowany, ponieważ sprawiedliwy, odważny i chciwy, dobry taktyk, święty wojownik, walczący doskonale na przeprawach, no niestety niezbyt ładny. Posiadał konsekrowaną krew, był dobrym organizatorem przyjęć i był rycerski. Niemniej jednak cierpiał ten jakieś choroby. Smallpox, kurde. To jest ospa, jak się nie mylę. Tak, to jest chyba ospa. No nic, no a to jest bardzo groźna choroba, ale no właśnie, nie przeżył tego. Również niewiele walczył, jedna wojna ofensywna, jedna defensywna. No i po nim przejął władzę Akenheme Jaw I. Żył 56 lat, z czego 30 lat rządził. Całkiem nieźle. O, ten zmarł na tę ospę, a ten zmarł oj, już z obżarstwa. Zaczynają się czasy, kiedy mamy dobrobyt w państwie i zaczynają nam władcy umierać z obżarstwa. Rządził lat 30. 10 wojen, z czego 6 ofensywnych, 4 defensywne. Był zmienny, tchórzliwy i towarzyski. No, dosyć dobry, jeżeli chodzi o spiski. Przystojny, posiadał konsekrowaną krew, był doskonałym albo bardzo dobrym organizatorem przyjęć, pielgrzymem oraz znał się tutaj na spiskowaniu.
Po nim mamy Akanheme Jawa II. Czy to jest... To jest wnuk poprzedniego władcy, z tego co widzę. Rządził 60 lat, czyli bardzo długo. Żył 76, to znaczy, że został cesarzem w wieku lat 16. Bardzo wojowniczy, 40 wojen, 27 ofensywnych, 13 defensywnych. Zmarł ze starości, czyli widać, że dbał o siebie. Był zadowolony z siebie, ułożony, opanowany, towarzyski. Znał się na kasie, był budowniczym fortuny, herkulesowo silny, piękny, geniusz, konsekrowana krew, pielgrzym, czyli naprawdę znów wracamy do bardzo dobrych cech. Znał się doskonale na pieniążkach, był architektem oraz administratorem, no i oczywiście lubił organizować przyjęcia, jak zresztą chyba większość naszych władców. Później mamy jego syna Akanheme Kodio. Żył on lat 78, 28 rządził, również dość wojowniczy, 16 wojen ofensywnych, 4 defensywne. Zdecydowanie bardziej groźna postać, ponieważ budził strach swoich poddanych i zmarł ze starości. No i tutaj też zdecydowanie widać, że dużo, dużo cech zdobył. Był cyniczny, przebiegły i cnotliwy. Utalentowany taktyk, święty wojownik, łupieżca, doskonały obrońca, geniusz, piękny, herkulesowo silny, konsekrowana krew. To jest jakiś taki czempion, dobry w walce wręcz. Doskonale zarządzał i kontrolował rządzonym terytorium. Znany z tego, że kogoś tam zabił. Zabił też kogoś z rodziny, to znaczy, że najprawdopodobniej jakiś spisek. Był legendarnym mistrzem miecza, strategiem, pielgrzymem. Doskonale organizował przyjęcia, co bardzo też lubił. Był rycerski i był myśliwym, czyli zdecydowanie taki człowiek pola walki i czynu. Następnie mamy Akenhame Ogyam. Ogyam, no niech będzie Ogyam. Żył 80 lat, czyli również dość długo, z tego 44 zasiadał na tronie. Również zmarł śmiercią naturalną ze starości i również budził przerażenie. Był zelotą, był opanowany i pan jakby taki ułożony, był przebiegły. Doskonały mistrz tutaj szpiegostwa i jakichś skrytych działań. Herkulesowo silny, piękny i genialny. Posiadał konsekrowaną krew. No niestety zdradzał swoją małżonkę, co przyczyniło się do tego, że był znany jako niewierny. Był pielgrzymem.
Mistrzem spisków, legendarnym organizatorem przyjęć, doskonale wiedział, jak torturować i znęcać się nad swoimi więźniami. Żeby troszkę się odstresować, urządzał sobie głodówki, no i też był uwodzicielem, co pewnością przyczyniło się do tego, że stał się znany jako uwodziciel, ale też jako osoba niewierna. No i po nim rządził jego syn, Akanhame Kou, najdłużej żyjący z władców naszej dynastii, rządził 91 lat. Ten był wojownikiem, a właśnie, też 25 wojen, ale tutaj mamy 29 wojen, 22 ofensywne, 7 defensywnych, 54 lata na tronie. Przebiegły, ale też współczujący i też taki dosyć opanowany, panujący nad swoimi emocjami. Miał orientację homoseksualną, o dziwo nie budził przerażenia, zakładamy to przez swoje współczucie. Był całkiem dobrym intelektualistą, doskonale dowodził podczas walk na pustyni, geniusz, piękny, herkulesowo silny, cierpiał na chorobę weneryczną, posiadał konsekrowaną krew. W celu odstresowania się lubił się samookaleczać. Był doskonałej sprawności fizycznej atletą, był takim badaczem uczonym, pielgrzymem, teologiem, legendarnym organizatorem przyjęć, czyli dbał o swoje ciało dzięki wiedzy medycznej. Był znany ze swoich romansów, dlatego też uchodził za, powiedzmy, tego, co zdradza, takiego, no nie, no wiecie, o co chodzi. No i niestety wyszło na jaw, że zdradzał swoją żonę nie z kobietami, a z facetami. No to troszkę wpływało negatywnie na opinię innych współwyznawców naszej religii. No jednak był patriarchą rodu, to z kolei z pewnością wpływało pozytywnie. Myślę, że również kolejny długo żyjący władca, który dość dobrze zapisał się w naszej historii. No i ostatni władca Akanhame Nysa, łamacz serc. A, jeszcze tutaj warto dodać, że Akanhame Kou był tym, który podbił wszystkie tereny afrykańskie i zjednoczył Afrykę, zyskując tytuł Jednoczyciela Afryki. No i jego syn, nasz ostatni władca, niestety tutaj nie bardzo się informacje wyświetlają i tutaj też są dane troszkę nieprawdziwe, ale również doskonały szpieg.
Przebiegły, paranoiczny i arbitralny. No połączenie bardzo dobre dla kogoś, kto zajmuje się spiskami. Szara eminencja, to jest Exclusive Show, czyli taki no, mistrz spisków. Dobry dowódca, który potrafił walczyć zarówno w ataku, jak i w obronie. Herkulesowo silny, piękny, geniusz, konsekrowana krew, znał się na torturach i z pewnością nie stronił od nich, bo tutaj widzicie dread 100 na 100. Pielgrzym, uwodziciel, mistrz tutaj wszelkich jakichś przebiegłych taktyk, legendarny organizator imprez, no i mistrz miecza, czyli również, o, w ogóle bardzo dobry wojownik, 40 prowesa, to tak zdecydowanie widać na tle swoich poprzedników, że nie miał się czego wstydzić. Tym bardziej, że no wiek też nie najmłodszy, nawet nie wiem, czy ktoś, no tu bywali tacy, no ale ci to byli typowo wojskowi. No nic, mam nadzieję, że z przyjemnością tego wysłuchaliście. Szczerze podobała mi się ta kampania, naprawdę, zwłaszcza początek był bardzo ciekawy i praktycznie do momentu, kiedy Bizancjum i powiedzmy Abasydzi nie zaczęli tracić na sile, no to zastanawiałem się, czy w ogóle uda nam się podbić całą Afrykę. No nic, pozdrawiam i zapraszam do oglądania innych serii.